Witam Państwa bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj zaszczyt gościć panią prezydentową Jolantę Kwaśniewską, która 27 marca wystąpi w SGH podczas konferencji Women Leaders. Jaki temat będzie Pani przemówienia podczas tego wydarzenia?
Będę mówiła na temat kobiet liderek. Będę namawiała panie do tego, aby zechciały włączać się w różnego rodzaju działania, żeby tymi liderkami zechciały w życiu być w dowolnych dziedzinach. My przez wiele, wiele wieków, nie tylko w Polsce, w naszym regionie, zwłaszcza w sposób kulturowy, związany z naszą tradycją, zawsze byłyśmy podporządkowane. To mężczyźni nami rządzili. Na szczęście już od wielu, wielu lat to się zmienia, ale jeszcze ciągle w nas, kobietach, w tych młodych dziewczynach jest wiele strachu. Dlaczego ja? Ja nie potrafię, ja się nie nadaję, może kolega. Także powiem, co w życiu warto robić, żeby móc zostać liderką, mentorką, że w każdej z nas ten leadership jest. Trzeba się tego nauczyć, pewnych rzeczy trzeba się nauczyć, a przede wszystkim wykrzesać z siebie te siły. Warto próbować, do tego będę Panie namawiała.
A jak ocenia Pani kobiety jako menedżerki, jako liderki na tle mężczyzn?
Myślę, że w Polsce mamy bardzo wiele naprawdę doskonałych liderek, bardzo wiele kobiet w Polsce zakłada niewielkie biznesy i tam jako liderki radzą sobie prawie że najlepiej w Europie. Zdaje się, że jesteśmy po Francji na drugim miejscu, jeśli chodzi o ilość zakładanych takich firm i tam kobieta jest sobie żaglem, okrętem, czym jeszcze?
Sternikiem.
Sternikiem, tak, sternikiem, o właśnie, zwłaszcza sternikiem. A jesteśmy do tego przygotowane. Kobiety naprawdę są świetnie przygotowane do pełnienia tych ról. Na pewno na to potrzeba jeszcze sporo czasu, żeby tych kobiet było więcej, zwłaszcza tam, gdzie jest prestiż i pieniądze, czyli w radach nadzorczych, w zarządach. To jest jeszcze takie miejsce, gdzie nie tylko kobiety boją się startować i zaistnieć w takich pozycjach. Cieszę się ogromnie, że kolejne spotkanie odbędzie się na SGH. To kolejny dobry moment, żeby o tak ważnych sprawach dyskutować i najserdeczniej zapraszam 27 godzina 17. Będzie mi miło spotkać się z Wami.